Te silniki są dość wytrzymałe i potrafią przejeździć nawet 200 tysięcy kilometrów. I rzeczywiście widzę, że często, tak, sto kilkadziesiąt to jest normalne do sprzedaży i to w normalnych pieniądzach nawet.
Widziałeś na portalach z takimi przebiegami po 100 kilkadziesiąt? Bardzo fajny ten ciąg silnika, taki właśnie jak lokomotywa od samego dołu. No Hayabusa jeszcze trochę lepiej się rozpędza, tak. I tam jeszcze ta kultura pracy tej jednostki jest jeszcze na wyższym poziomie.
I jak przyszedłem następnego dnia do garażu, odpalam go i zaczął tak, łańcuch zaczął być słychać. Wtedy nie wiedziałem, co się dzieje, trochę spanikowałem, dodałem lekko gazu. Jak dodałem gazu, to przestało hałasować.
Niestandardowe zawieszenie, to nie ma z przodu klasycznego widelca. BMW oczywiście musiało to zrobić po swojemu i zaszaleć. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy elektronikę. W K1200 tego chyba jeszcze nie było. Oglądacie 77. odcinek serii Barry na używkach. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, to prośba do Was, aby zostawić subskrypcję. A ja dodam jeszcze tylko, że partnerem tego odcinka jest Motul. Do tego modelu sprzed 2013 roku Motul zaleca oleje o lepkościach 5W40 oraz 10W50. Natomiast do modeli po roku 2013 oleje o lepkości 5W40. Poniżej zamieszczam szczegółowe informacje na temat zalecanych klas jakościowych oraz konkretnych produktów proponowanych przez Motul. Dziś przyjechał do mnie Michał. Cześć.
Cześć, cześć.
Michał przyjechał z Bydgoszczy, czyli no nie wiem ile tam kilometrów miałeś.
240 około.
I dla tego motocykla to 240 kilometrów to jest tak przed śniadaniem można, na czczo nawet. Sportowo-turystyczny motocykl BMW K1300 S. Takich motocykli mam wrażenie dziś już się nie robi.
Rzadko spotykam.
Prawda? Do czego byś z dzisiejszych porównał?
Rzadko. Ciężko porównać. Motocykle się zmieniły w ostatnich latach bardzo i poszły bardziej w te skrajności, czyli albo są typowo turystyczne, albo typowo sportowe, czy do miasta właśnie jakieś nakedy, a nie ma czegoś takiego jak motocykl do wszystkiego w tej chwili. A to ja bym tak nazwał, bo szukałem takiego motocykla właśnie.
Ja mam wrażenie, że dziś motocyklami do wszystkiego nazywamy głównie te, wiesz, adventure'y z wyprostowaną pozycją. Tutaj pozycja jest bardziej sportowa, ale jednak całkiem wygodna, o czym za chwilę porozmawiamy. Ja nigdy nie kryłem się z tym, że to był właśnie mój ulubiony typ motocykli, czyli duże, sportowo-turystyczne, w owiewkach, ale całkiem wygodne. Suzuki Hayabusa, Kawasaki ZZR, Honda Blackbird XX 1100, mniej więcej ta klasa. Najpierw K1200, później K1300S. Ja mam wrażenie, że to jest motocykl trochę podobny do nich. Hayabusa wciąż robią.
No tak, tylko że Hayabusa jest znowu kultowym motocyklem i też podatnym na modyfikacje. I mi się wydaje, że dlatego duża w tym była zasługa tego, że wciąż ją produkują.
Bardzo fajny ten ciąg silnika, taki właśnie jak lokomotywa od samego dołu. No Hayabusa jeszcze trochę lepiej się rozpędza, tak. I tam jeszcze ta kultura pracy tej jednostki jest jeszcze na wyższym poziomie, ale no jest to w jakiś tam sposób zbliżone. To jest właśnie ten kierunek, który lubię. Zygzak 1400, Hajka, K1300S, niegdyś XX i pewnie jeszcze jakiś motocykl, który w tym momencie nie przyszedł mi do głowy i go pominąłem. Na przykład Yamaha FJR-ka, ale to tam już bardziej odprostowana pozycja. Tam już FJR-ce bliżej <laughs> według mnie jest jednak do motocykla turystycznego z tą bardziej odprostowaną pozycją. Tutaj pozycja pochylona wciąż. Musiałbym się bezpośrednio przesiąść z Hayabusy, żeby porównać, gdzie ta pozycja. Chyba na Hayabusie jest jeszcze troszeczkę bardziej sportowa pozycja, takie przynajmniej odnoszę teraz wrażenie, ale ostatnio jeździłem rok temu na Hajce, więc mogłem coś pomieszać. No tutaj zasadnicza różnica jest taka, że z tych wszystkich, które wymieniłem i jeszcze kilku innych modeli właśnie sportowo-turystycznych, to chyba tylko K1300S miało przeniesienie napędu na tylne koło za pośrednictwem wału.
To jest moje pierwsze spotkanie tak naprawdę z wałem, bo zawsze miałem motocykle na łańcuchu i nie myślałem, że to będzie tak wygodne przede wszystkim, bo totalnie zapomniałem o tym, że trzeba czyścić cokolwiek, smarować, więc ja polecam, nie widzę w ogóle różnicy pomiędzy jednym a drugim pod względem, nie wiem, oddawania mocy czy w korzystaniu. Bardziej ja widzę plusy z tego względu, że nie trzeba o tym się martwić po prostu.
K1300S, rocznik 2010. Wcześniej było K1200. Ja przygotowując się poczytałem trochę testów dziennikarskich. Właśnie K1200 i oni tam mocno marudzili przede wszystkim na kulturę pracy tego silnika w K1200 jeszcze. Tutaj ona podobno została dość wyraźnie poprawiona.
Jeśli chodzi o pracę silnika, to jest, według mnie to jest BMW i ono chodzi jak chodzi i te silniki mają dziwne takie dźwięki czasami, które gdzieś tam <laughs> generują zakłopotanie u człowieka, ale jeśli chodzi znowu o oddawanie mocy czy kulturę pracy taką użytkową, no to ja nie mam żadnych zastrzeżeń do tego silnika. Jest bardzo elastyczny, bo zarówno do jazdy takiej typowo turystycznej, gdzie nie chcę się przebijać tych biegów, mogę mieć wpięty szósty bieg, 50 na godzinę, odkręcam, nie mam nawet wibracji na tym silniku żadnych.
Okej.
I odpycha się, co prawda ten rolgaz jest też tak bardzo turystyczny, co ja wcześniej miałem S1000R Nakeda.
No właśnie, ty jeździłeś Nakedem S1000R, tak.
Tak, dokładnie i jestem przyzwyczajony, bo tam jednak ten rolgaz był krótki. Tutaj trzeba ten trochę odkręcać, ale da się do tego przyzwyczaić. W każdym razie oddaje tą moc bardzo, bardzo płynnie. Górę ma bardzo mocną, w średnim zakresie obrotów jedzie, no jak jedzie. <laughs>
No do tego, żeby tutaj operować tą dźwignią sprzęgła, to potrzeba trochę siły, trochę krzepy. No trzeba męskiej dłoni. Jednocześnie no, kultura pracy tego silnika nie wymaga wcale częstego operowania jazdy na półsprzęgle. Można się powolutku toczyć na tym pierwszym biegu. Wcale nie trzeba go tutaj dusić sprzęgłem. Więc pomimo, że ono pracuje dość ciężko, no to można często tam do niego nie wracać. Nawet w mieście. Szkoda, że dziś BMW nie ma tak naprawdę kontynuacji K1300.
Znośnie.
Jak tak sobie szybko myślę o wszystkich modelach BMW, gdzieś najbliżej bym powiedział, że RS, tak?
RS.
1250 RS, za chwilę pewnie 1300 RS, miejmy nadzieję, no ale to nie jest jednak bezpośredni kontynuator, to jest coś innego, prawda?
Mhm. To nie jest ten sam motocykl, to jest coś innego. Niedawno byłem właśnie z kolegą na przejażdżce takiej wokół Bydgoszczy i on ma właśnie tego RS-a. To jest zupełnie inny motocykl. To nie ma co porównywać, bo tak naprawdę do takiej turystycznej jazdy, no to jest bardziej, ja bym przynajmniej widział tego RS-a, bo jednak jak mieliśmy zapięte te szóste biegi, pokonywaliśmy jakieś zakręty przy takiej normalnej prędkości, no to on widziałem, że odkręcał gaz po prostu i to się zbiera od dołu i fajnie ciągnie. Ja bym musiał go kręcić, żebym w ogóle sprostał tego. Mi się wydaje i dlatego właśnie to jest takie moje zdanie, ten segment został przejęty przez boksery po prostu.
4 cylindry w rzędzie. Pamiętasz, ile koni? 175?
175 jest seryjnie, nie wiem ile ten ma, bo w sumie to ma wydech wymieniony, więc pewnie albo w dół, albo w górę.
Około 140 Nm momentu maksymalnie.
<laughs>
No więc te osiągi wciąż po 15 latach, bym powiedział, dosyć imponujące, jak na sportowo-turystyczny motocykl.
Czuć. Czuć.
Ile masz wzrostu?
197.
No właśnie, jak ta pozycja tutaj za kierownicą? To jest kluczowe przy takim wzroście.
To jest temat rzeka ogólnie, pozycja na motocyklu ogólnie, bo ja zawsze miałem z tym problem. Ja miałem tendencję do tego, że kusiło mnie do jazdy na sportowych motocyklach głównie, z tym, że dużo eliminuję tak naprawdę ten wzrost i nie mogę dobrać do siebie motocykla sportowego. Poza tym jak wsiądę na jakiś motocykl, to znowu chwilę się przejadę i mam dosyć już tej pozycji, bo albo plecy bolą, albo kolana za bardzo zgięte i jest tragedia. I zawsze szukałem tego motocykla do wszystkiego i zacząłem właśnie takie szukanie od Fazera FZ1. Byłem zadowolony, ale to jeszcze nie była ta pozycja. Właśnie miałem okazję jeździć na S1000XR tej pierwszej generacji i byłem zachwycony i tam się zakochałem właśnie też w tym silniku, bo tak fajnie moc płynnie oddawał i dlatego kupiłem Nakeda potem.
Okej.
To już bardziej ze względu na silnik, nie na względu na wysokość, chociaż znowu S1000R jest polecany dla motocyklistów dość niskich. A ja siadając na tym motocyklu czułem się perfekcyjnie.
Wyglądałem totalnie inaczej, ale czułem się idealnie.
Znam jeszcze jedną osobę dość wysoką, która jeździ S1000R i też sobie chwali, więc pewnie kwestia indywidualnych odczuć. Dlatego właśnie w tej serii Barry na używkach lubię rozmawiać z motocyklistami <laughs> i słyszeć, wiesz, opinie z różnych punktów widzenia, bo każdy z Was ma totalnie inne obserwacje, spostrzeżenia, jako też, że macie różne oczekiwania.
Tak, tak, tak.
Jakie są ceny tego modelu w tym momencie, takich 15-letnich K1300S na portalach?
To zależy. Zależy i tu zauważyłem, że nawet nie ma takiej reguły, żeby była większa cena w zależności od rocznika. O tyle nawet ten bardziej przebieg robi różnicę w cenie, dlatego że przynajmniej według mitów, jak na forach się czyta, te silniki są dość wytrzymałe i potrafią przejeździć nawet 200 tysięcy kilometrów. I rzeczywiście widzę, że często, tak, sto kilkadziesiąt to jest normalne do sprzedaży i to w normalnych pieniądzach nawet.
Widziałeś na portalach z takimi przebiegami po 100 kilkadziesiąt? Tak?
Także tak to wygląda i to mi się wydaje, że ten przebieg właśnie definiuje cenę i to się granicy tak mniej więcej taki znośny egzemplarz między 20 a 30 tysięcy trzeba liczyć mniej więcej, nie?
Czyli widełki od 20 do 30 tysięcy złotych.
Tak. Jeśli mówimy o K1300S, bo jeśli chodzi o R Nakeda, to z tego co widziałem, to jest trochę drożej czasami, nie? Zależy od rocznika.
Myślę, że to jest dobry moment na odrobinę autoreklamy. Powiem tylko, że jeśli, drodzy widzowie, podobają Wam się te treści, lubicie serię Barry na używkach, czy też moje testy motocykli, serię warsztatową, to zapraszam do tego, żeby zostawić subskrypcję na kanale. Ja już wracam do K1300S. Chciałem teraz wrócić i przejść do zawieszenia. To jest niestandardowe zawieszenie, to nie ma z przodu klasycznego widelca. BMW oczywiście musiało to zrobić po swojemu i zaszaleć. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy elektronikę. W K1200 tego chyba jeszcze nie było. Tutaj mamy elektronikę, można sobie guzikiem zawieszenie.
Tak, z tym, że niewiele to się różni.
Mhm.
Jest różnica między, bo tu są trzy tryby, jest komfort, normalne tak zwane i sportowe. To między tym trybem komfort a sportem rzeczywiście czuć różnicę, że to zawieszenie się bardziej utwardza.
Usztywnia. Mhm.
Dlatego jeżdżę cały czas na normalnym <laughs> i to mi pasuje jakby w 100%.
Okej.
Akurat ja do siebie tak dobrałem i to działa, ale no, robi robotę. Pomimo tego, że nie ma aż takiej różnicy, jak przy sportowych motocyklach tych najnowszych, że albo są twarde jak kamień, albo mięciutkie, to jednak gdzieś tam idzie dobrać pod nawierzchnię to zawieszenie jak najbardziej.
Taka pierwsza rzecz, na jaką zwróciłem tutaj uwagę, to taka właśnie ociężałość tego przodu. Ona znika, jak się zaczyna jechać, zaczynacie się toczyć, to ona znika. No ale wciąż, jednak takie rozwiązanie sprawia, że te masy nieroztorowane są tutaj dość duże.
To oczywiście w szybkiej turystyce nie ma większego znaczenia. Znaczenie zaczyna mieć przy sporcie, przy agresywnej sportowej jeździe. Wtedy pewnie wolałbym klasyczny widelec z przodu. Tutaj jest to przeniesienie napędem za pośrednictwem wału. No to przednie zawieszenie też swoje waży. Tu w sumie mamy ponad 250 kg. Ale ty mówisz, że nie przeszkadza Ci ta masa podczas jazdy, nie czujesz tego aż tak.
Nie wiem, jak to jest tak naprawdę z różnicą wzrostu, bo mi się wydaje, że to też jest podyktowane jednak moimi gabarytami, bo dla mnie to jest motocykl tak jak sportowy, tak naprawdę gabarytami. I ja czuję się na nim jak na sportowym motocyklu. Podejrzewam, że ktoś niższy dużo, to by miał może inne odczucia. Dla mnie byłem zaskoczony. Ja go kupiłem tak naprawdę dlatego, nie że mi się mega podobał, chociaż powiem szczerze, czym dłużej go mam, tym bardziej mi się podoba. <laughs> Na początku byłem sceptycznie do tego, tak średnio nastawiony, ale w tej chwili jest tak, że po prostu ja widzę, że on jest, znaczy inaczej, przejechałem się na nim i powiedziałem, że go biorę. Bo po prostu myślałem, że to będzie ciężki, ociężały motocykl, który się nie prowadzi w zakrętach. Ja lubię pokonywać zakręty, a on powyżej 50 na godzinę to nawet w mieście ogarnia wszystkie zakręty i mogę się przeciskać w korkach. Naprawdę, byłem miło zaskoczony pod względem jazdy tego.
Czyli z tym zawieszeniem, z tym duoleverem tutaj z przodu polubiłeś się, dla Ciebie jest ok, rozumiem, nie tęsknisz za klasycznym widelcem.
Tak. I tak, i nie, <laughs> ale ogólnie pasuje mi. Pasuje mi jako całość, jako bryła, naprawdę robi robotę. Zaskoczyłem się, jak nim się przejechałem. Pozytywnie.
Jeśli chodzi o wygląd, to akurat mnie się ten motocykl zawsze podobał. Ja jestem Hayabusa Team, ale jest naprawdę ok. Patrzę na siedzenie, przypomniało mi się, zanim zaczęliśmy nagrywać, powiedziałeś, że śliskie, że tyłek się na nim ślizga, żebyś chętnie zmienił tutaj jego obszycie. I rzeczywiście, jak patrzę na ten materiał, to no, może być to śliskie.
Mhm. Jest tak przy zwłaszcza takiej szybszej, żwawszej jeździe, w momencie, kiedy odpuścisz gaz albo gdzieś masz jakieś ostrzejsze hamowanie, to nie jesteś w stanie jakby tak, to nawet nie chodzi o to, żeby było mega sportowa ta jazda. Zazwyczaj nawet przy zwykłej jeździe, no się ślizgam, w skórze się ślizgam, w tekstylu nie jeżdżę,
Okej.
więc po prostu myślę, że jakby jakaś alkantara tu przyszła w połączeniu ze skórą, to by lepiej to się sprawdzało.
Mój ulubiony temat, czyli temat serwisowy. Co tutaj się zepsuło? Wiem, że nie było w 100% bezawaryjnie, wiem, że była przygoda po tym, jak go kupiłeś.
Była. Była. I właśnie <laughs> to jest śmieszna historia, bo nie wiem, czy to jest moje szczęście akurat, ale kupiłem ten motocykl, się naczytałem na forach właśnie, że 200 tysięcy, patrzyłem rzeczywiście na forach, że jest 150, 200 tysięcy, że tam się nic nie dzieje, jeśli się dba o te rzeczy, które trzeba zwracać uwagę, to jest tylko jeździć i się cieszyć kilometrami.
No i końcówka zeszłego sezonu, miałem ostatnią przejażdżkę, taką wokół komina można powiedzieć, 200 km zrobiliśmy z kolegami i na powrocie mi się zaczęła świecić kontrolka ciśnienia oleju. Wróciłem, myślałem, że mówię, może troszeczkę spadł poziom, trzeba dolać. Zgasiłem go, mówię, kupię olej, doleję, zobaczę, co się dzieje następnym razem. I jak przyszedłem następnego dnia do garażu, odpalam go i zaczął tak, łańcuch zaczął być słychać. Wtedy nie wiedziałem, co się dzieje, trochę spanikowałem, dodałem lekko gazu. Jak dodałem gazu, to przestało hałasować. Więc było wszystko normalnie na obrotach, ale na tych jałowych strasznie hałasował. Zadzwoniłem do kolegi, który mi serwisuje ten motocykl. Powiedział, żebym podjechał, bo też nie wiedział, co jest. Ja go trzymałem cały czas go na obrotach, żeby to, bo wtedy się ani kontrolka nie świeciła, ani nic, tylko jak odpuściłem na neutralnym.
Mhm. No tak, wtedy spadało mu ciśnienie i...
Tak, dokładnie.
Mhm.
Więc podjechałem tylko, ale tam już jak go usłyszeliśmy, to od razu zgaszony na przyczepę i do garażu. I w sumie w połowie zimy wstawiłem do serwisu, do takiego człowieka, który się zajmuje głównie bokserami, ale zna BMK, bo tylko BMK robi. No i się okazało właśnie, że pompa oleju siadła i trzeba było wymienić i wszystko zrobiłem na oryginalnych częściach i zabolało troszeczkę, ale jeździ i na szczęście, właśnie na szczęście trzymałem na tych obrotach ten motocykl i nie za długo chodził na tym utracie ciśnienia. I no właśnie, a był sprawdzony i silnik nie jest nigdzie przytarty, także jest w porządku.
Tak mógłbyś jeszcze załatwić przy okazji. Mhm. Dobra, żeby wymienić pompę oleju, trzeba tutaj mocno zaingerować, rozebrać pół motocykla, czy...
No właśnie, to był problem i stąd się <laughs> zrobiły takie koszty duże tej naprawy, bo trzeba było rozebrać troszeczkę silnika nawet, żeby tam się dostać, bo z tego co ja nie jestem super znawcą mechaniki, ale pod koszem sprzęgłowym bodajże gdzieś tam trzeba było dojść i tutaj, kurczę, no trzeba było zrzucić pół motocykla do tego, nie?
Mhm. Mhm.
A to jest BMW, to takie lubią rozwiązania.
Podzielisz się ze mną w tajemnicy, ile kosztowała ta naprawa? Nikomu nie powiem.
4400.
4400 za...
Przepraszam, z klockami, bo od razu przy okazji ten.
Okej, już, czyli z robotą, z nową pompą oleju.
Tak, tak.
Dobrze, jakieś ciekawostki serwisowe tutaj jeszcze? Związane z, nie wiem, z tym sprzęgłem, może z tą skrzynią?
Znaczy, no to różnie zależy, gdzie się zobaczy, tam są różne opinie. Z tego, co ja wiem, to właśnie ten kosz sprzęgłowy wymaga jakiejś tam uwagi, często go zaczyna być słychać i wtedy trzeba zaingerować. I słyszałem, że właśnie też jest, znaczy nie zagłębiałem się, bo ten motocykl ma 33 tysiące przebiegu. Niby, w teorii.
Przynajmniej w teorii. Mhm.
Wydaje mi się, że może mieć, bo rzeczywiście jest w dość zadbanym stanie.
Jest to możliwe.
I jakiś tam duży jest interwał kilometrowy. Trzeba spojrzeć też właśnie z tą ESą, z tym aktywnym zawieszeniem, żeby coś na serwis, a tak to się nic nie dzieje. No i aha, i ten wał jednak tam po 60 tysiącach bodajże.
No, po jakimś tam dłuższym, ale to jeszcze jest przed tobą.
Tak.
Tego samego dnia, kiedy się poznaliśmy, poznaliśmy się
Mhm.
Może nie kiedy się poznaliśmy, kiedy rozmawialiśmy ostatnio w RR Moto w Toruniu chyba, ty mi powiedziałeś tam właśnie o tym problemie z pompą oleju. Chyba tego samego dnia rozmawiałem z człowiekiem, który też jeździ na K1300 S i powiedział mi, że też padła mu pompa oleju. Ja wcale nie twierdzę, że te dwa przypadki oznaczają, że ona pada, no ale rzeczywiście warto o tym wiedzieć.
Czyli może coś być. Trzeba zwrócić uwagę.
Czy jakieś jeszcze awarie tutaj miałeś poza tą pompą oleju?
Nie, nic się nie działo. Tak naprawdę wymieniłem olej i takie eksploatacyjne sprawy i jeżdżę.
Przyjemna prędkość autostradowa, przelotowa, taka, żeby Tobie przy takim wzroście było jeszcze przyjemnie, wygodnie.
Powiem szczerze, że jestem zaskoczony. Kupiłem sobie deflektor na początku, żeby jeszcze było mi lepiej, tak naprawdę z tym wiatrem, ale nie zakładam go, bo jeżdżąc dłużej stwierdziłem, to tak częste jest zjawisko, że bez deflektora mi się przyjemniej jedzie niż z deflektorem i tak naprawdę do 160, 80 idzie jechać na tym motocyklu komfortowo, potem uwzględniając mój wzrost, tak.
Okej. Uwzględniając Twój wzrost. <laughs>
Tylko że mam szybę akcesoryjną, troszeczkę wyższą, bo ta pierwotna jest taka ścięta w tym miejscu, ale no to już jakby kwestie wizualne dla mnie bardziej.
Okej. Bardzo piękne zegary, klasyczny obrotomierz i prędkościomierz.
Tak, to mi się też podoba.
Obok odrobina elektroniki, ale wciąż jest jeszcze dużo klasyki. Akcesoryjna szyba, akcesoryjny również układ wydechowy.
Tak, wydech jest od najnowszego S1000RR i on nie pasował totalnie, ja musiałem przerobić, bo chciałem kupić Akrapowicza dedykowanego do tego motocykla, tylko że tutaj katalizator jest zamontowany w rurze wydechowej i widziałem, jak ten motocykl, słyszałem, jak ten motocykl chodził na akcesoryjnym Akrapowiczu i stwierdziłem, że to tak niby tak, fajnie, Akrapowicz jest bardziej basowo, ale to nie jest to. I udało mi się dostać ten wydech, z tym, że musiałem dokonać przeróbek, właśnie S1000R, którą miałem wcześniej, musiałem wybebeszyć, żeby zrobić przelot i wszystkiego się pozbyć. Wtedy chodziła bardzo głośno, a ten motocykl, dzięki temu, że ten katalizator był w wydechu, on ma ten zawór exap przed i to sprawia, że na niskich obrotach on chodzi dość cicho, a jak się odkręci, to chodzi tak, jak powinien, <laughs> że tak powiem, rasowo.
Rozumiem.
Tylko że przeróbki właśnie, było dużo przeróbek, kombinacji trochę, bo byłem u człowieka, który robił wydechy do samochodów, mi tam troszeczkę przerobił to mocowanie, pokombinowaliśmy, z Dominatora wziąłem sobie, zmieniłem, na zamówienie mi robili przejściówkę do łączenia z układem wydechowym, bo musieli średnicę zmienić.
No, niezła rzeźba tutaj była w takim razie, duże kombinowanie.
Rzeźba, ale udało się, jest cudownie.
O, fajnie brzmi ten wydech, jeszcze w połączeniu z tym quickshifterem.
Michał ma tutaj quick shifter działający wprawdzie tylko w górę, ale przy przebiciach biegów fajnie strzela. Jak te światła dają radę, powiedz, bo często w tych motocyklach, no jednak starszych, tutaj 15-letni, czasami no widać jednak dużą różnicę między współczesnymi a tamtymi, że te światła tak pięknie nie rozświetlały jeszcze drogi.
Ten motocykl zakupiłem na oryginalnym oświetleniu z oryginalnymi żarówkami i powiem szczerze, po przejażdżce wieczornej nic nie było widać. Totalnie, byłem załamany, a ta lampa jest okazałych rozmiarów i ma dwie żarówki do oświetlania, przepraszam, jedna żarówka jest do mijania świateł, a dwie do drogowe i tak naprawdę drogowe fajnie świeciły, ale ta mijania jest tragiczna i wymieniłem na LEDowe i teraz jest ok.
Aha. To na zakończenie jeszcze klasyczne pytanie o spalanie.
Także
No motocykl sportowo-turystyczny, to o spalanie muszę zapytać, no.
tu jestem zaskoczony w ogóle przyjeżdżając tutaj, stwierdziłem, że jadę sobie turystycznie i zobaczymy, jak rzeczywiście będzie to spalanie wyglądać.
Czyli co, 140 autostrada?
Max, nie jechałem autostradą, bo ja nie lubię autostradą jeździć.
Okej.
Jechałem tak gdzieś od stówy do... no wiadomo, ale w granicach rozsądku i spalanie w tej chwili patrzyłem, mam 6,1.
6,1.
Także to jest niesamowity wynik.
Fajny wynik.
Jak go cisnę mocno, to tam do dychy, to wiadomo, ale ja jestem zaskoczony, bo właśnie S1000R była taka, że ona, jak jej nie cisnąłem, to ta ósemka tam gdzieś była z przodu. A ten, mam taki przykład, właśnie jechałem raz sobie z Inowrocławia do Bydgoszczy, to jest 40 km, 100 na godzinę, bo mi się totalnie nie chciało, tylko tak na śpiącego i miałem poniżej 4 litrów. Aż niemożliwe.
Nieźle, aż trudno uwierzyć.
Aż niemożliwe przy tej pojemności.
No cóż, powiem tak. Jak na 15-letni motocykl, to jest to motocykl naprawdę zadziwiająco fajny. Oczywiście pod warunkiem, że się wie, czego chce i że wiecie, z czym macie do czynienia. A macie tutaj do czynienia jednak z motocyklem mocnym, dużym i dość ciężkim. Szkoda, że takich motocykli już nie robią. Dużych, sportowo-turystycznych, w owiewkach, z czterocylindrowymi, rzędowymi, potężnymi silnikami, fajnie liniowo oddającymi moc.
Tak jest.
Takie lokomotywy. Tylko Hayabusa jak dla mnie została na placu boju. Będziemy tęsknić. Dziękuję Ci, Michał.
Dzięki.